Marcowe ciekawostki ze świata PHP. Czas zacząć. Zapraszam. Dzisiaj zaczynamy od wsparcia dla języka PHP 8, a mianowicie Symfony Insight zaczęło wspierać tą wersję, czyli ósemkę. I tak, jeśli chcemy przeanalizować naszą aplikację za pomocą Symfony Insight, to wystarczy, że ustawimy odpowiednią wersję języka w pliku konfiguracyjnym i to wszystko. Czyli sama konfiguracja nie jest zbyt trudna. Inną ciekawostką odnośnie Symfony jest to, że Potencjał zdecydował, że od wersji 6 frameworka minimalną wersją PHP, który będzie wymagany, będzie właśnie wersja 8. Tak więc Potencjał patrzy w przód, już w cudzysłowie, <laughs> już zamierza porzucić wsparcie dla wersji 7.x, co można powiedzieć, że to jest raczej krok w dobrą stronę. Laravel, a mianowicie Laravel wersji 7 kończy swój żywot, ponieważ on nigdy nie był LTS-em i mam tutaj na myśli, że poprawki bezpieczeństwa nie będą już wdrażane. Fiksy bezpieczeństwa zakończyły, wprowadzenie fiksów bezpieczeństwa zakończyło się w marcu, czyli w poprzednim miesiącu. Teraz, jeśli chcemy być, że tak powiem, na czasie, musimy się zaktualizować do wersji 8. Aktualizacja nie jest bardzo trudna, aczkolwiek w niektórych przypadkach to zależy od aplikacji, jaką posiadamy, niekoniecznie będzie bezbolesna. Tak więc zalecam aktualizację, aczkolwiek mogą wystąpić z nią jakieś tam problemy. LTS-em będzie dopiero wersja 9, która wyjdzie w październiku 2021, czyli za jakieś pół roku. Teraz mam parę artykułów dla osób początkujących. Pierwszy z tych artykułów dotyczy ciasteczek w PHP, drugi z tych artykułów dotyczy sesji w PHP. I to są artykuły w sumie nie z marca, ale też dosyć świeże, bo z poprzedniego roku i to są dosyć obszerne tematy, które fajnie opisują obydwa zagadnienia i to z punktu widzenia osoby początkującej. Tak więc zapraszam do zapoznania się. Tutaj mamy informację właśnie nawet o poziomie. Artykuły długie, jeszcze raz powiem, dosyć wyczerpująco napisane. Kolejnym takim artykułem już dla osoby znającej, że tak powiem, język i WordPressa i myślącej o zaczęciu pisania pluginów w WordPressie jest Ten artykuł, który tutaj mam wyświetlony, How to Create a Custom WordPress Plugin from Scratch. I opisuje on de facto, można powiedzieć w cudzysłowie, od A do Z, jak stworzyć swój pierwszy plugin. Co potrzebujemy mieć, typy pluginów i tak dalej, i tak dalej, strukturę, no takie powiedzmy małe kompendium, jak stworzyć plugin od A do Z, aczkolwiek no oczywiście <laughs> nie wyczerpuję tematu, ale to jest artykuł dobry na start, tak, żeby się zapoznać. Ja wprawdzie poruszałem ten temat w mojej wcześniejszej serii dotyczącej tylko i wyłącznie WordPressa, aczkolwiek jeśli ktoś nie chce się przedzierać przez tą serię, to ten artykuł dosyć może nie tyle wysyci temat, co wprowadzi do tematu. Tak, wprowadzi do tematu. Kolejną rzeczą, taką troszeczkę można powiedzieć, że dla początkujących, ale nie początkujących z językiem, ale początkujących z frameworkiem Laravel, jest artykuł Step by Step Guide to Build Your First Laravel Application. Również artykuł dosyć długi, aczkolwiek fajnie tłumaczy, jak postawić swoją pierwszą aplikację przy użyciu frameworka Laravel. Wspominamy o konfiguracji bazy danych, jak uruchomić pierwszy system do autentykacji. I tutaj mamy to fajnie podzielone rozdziałami dotyczącymi routingu i widoków, formularze, tak więc wysłanie formularzy. Tak więc zainteresowanych zapraszam do przeczytania, zainteresowanych frameworkiem Laravel. Osoby, które miały już styczność z tym frameworkiem, raczej niczego nowego się nie dowiedzą. Newsy ze światka PHP, aktualizacje. Wyszła wersja PHP 8.03, to jest wersja bugfixowa, dlatego przejdźmy dalej. Pod koniec marca, a mianowicie 30, pojawił się news, że administratorzy repozytorium, w którym jest przetrzymywany kod PHP, zorientowali się, że został do tego repozytorium wstrzyknięty złośliwy kod. I tutaj podkreślają, że kod nigdy Nie został, że zmiana nie dotknęła tak naprawdę użytkowników, ponieważ wstrzyknięcie tego złośliwego kodu zostało szybko wykryte, kod został zrewertowany, już go nie ma w repozytorium, a w międzyczasie nie wyszedł żaden release, który zawierał ten złośliwy kod. Tak więc wszyscy, którzy używają PHP w najnowszej wersji, mogą spać spokojnie. W celu śledztwa na 2 tygodnie zostało wstrzymane releasowanie nowych wersji. Tak więc ciekawa informacja świadcząca o tym, że cały czas trzeba być uważnym, jeśli chodzi o bezpieczeństwo i być na straży swojego kodu, że tak powiem. Co się działo w Symfony? Wyszło Symfony 5.2.6. W międzyczasie też w marcu było parę innych podbić, ale to wszystko są release'y bugfixowe, tak więc idźmy dalej. Pamiętajmy o tym, aby aktualizować wersję frameworka, również Composer Update powinien załatwić za nas sprawę. Co się działo w Laravelu? Laravel jak to Laravel ma tygodniowe release'y i z każdym release'em oprócz poprawek błędów dochodziły jakieś nowe funkcjonalności. Może to nie są jakieś wielkie feature'y, ale takie powiedzmy umilacze, na przykład przerwanie walidacji przy pierwszym błędzie. Tutaj oczywiście mamy przykład. Do tej pory działało to tak, że walidator przechodził po wszystkich regułach i na koniec dostawaliśmy informację albo jesteśmy na zielono, czyli walidacja przeszła, albo mamy zebrane wszystkie błędy. Tutaj w tym przypadku możemy sobie wymusić albo ustawić, że walidator przerywa swoje działanie po napotkaniu pierwszego błędu i zwraca nam o nim informację. Co nam to jeszcze doszło? Na przykład rate limiting per minute helper. Użyteczne, ciekawe. Co dalej? Laravel 8.32. Tutaj z ciekawych rzeczy, z ciekawych oczywiście z mojego punktu widzenia, bo nie mówię, że dla wszystkich to będą ciekawe rzeczy, ale tutaj właśnie mamy krótki opis, co weszło. Mnie zainteresowało troszeczkę rozszerzenie funkcjonalności dumpa i DD, czyli możemy sobie wybrać, jakie dane de facto chcemy wyświetlić.
Co jeszcze mamy? Wersja 8.34. Tutaj drobny umilacz, jeśli chcemy wyświetlić listę tras, routów w naszej aplikacji, możemy wyekskludować, że tak powiem, jakieś ścieżki, które nie chcemy wyświetlać, na przykład z teleskopa. Co mamy jeszcze? Takie bardziej fluent, że tak powiem, asercje, jeśli chodzi o JSONa. O, to może być ciekawe. Prohibited Validation Rule i tutaj mamy na myśli taką sytuację, że jeśli mamy na przykład jakiś request do naszego API put, w którym są wysyłane dwa pola name i key, a tak naprawdę my dopuszczamy tylko zmiana na name, a key jest tak, nie dopuszczamy zmiany na tym polu, to już to możemy uwzględnić w regule walidacji. Czyli tutaj mamy jakąś normalną regułę require na name, który jest require im maksymalnie 255 oraz key, który jest prohibited. Czyli nie dopuszczamy zmian na tym polu i jeśli ktoś wyśle nam dane pod tym kluczem, to zostanie zwrócony odpowiedni response, w tym przypadku 422 z odpowiednią informacją. Idźmy dalej, wracamy do WordPressa. Wyszła nowa wersja WordPressa 5.7, mocno usprawniająca niektóre rzeczy, aczkolwiek nie zauważyłem tutaj jakichś przełomowych zmian. Łatwiejszy, wszystko, jakby to powiedzieć, takie umilacze. Tak więc zainteresowane osoby niech sobie przeglądną changelog. Oczywiście wszystkie te linki, o których tutaj mowa, będą w opisie. A na koniec zostawiłem sobie prawdziwą perełkę, mianowicie jQuery. <laughs> Być może to nie jest związane stricte z PHP, ale jQuery wciąż żyje, mimo że mamy wielką w trójce, czyli Reacta, Angulara i Vue. No, może jeszcze Svelte <laughs> dla zainteresowanych, aczkolwiek jQuery gdzieś tam jeszcze istnieje i można powiedzieć, że ma się nawet dobrze. Cały czas jest rozwijany.
Tak więc to by było tyle, jeśli chodzi o News Newsroom dotyczący marca. Widzimy, że troszeczkę się zadziało. Nie ma niczego naprawdę przełomowego, aczkolwiek widać, że PHP wciąż żyje. Dziękuję i zapraszam już za miesiąc na edycję kwietniową. Trzymajcie się.